W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna za przyczyną świętego Jana Pawła drugiego. Dzień pierwszy, trzynastego października. Święty Janie Pawle drugi, razem z Tobą wyznajemy wiarę w Boga Ojca Wszechmogącego, źródło wszelkiego życia. Ufamy słowom Pana Jezusa, że o cokolwiek poprosimy w Jego imię, to otrzymamy. Przyzywamy Ducha Świętego, który odmienia oblicze ziemi. Święty Janie Pawle drugi, razem z Tobą błagamy Trójcę Przenajświętszą o dar mądrości i prawego sumienia dla sędziów Trybunału Konstytucyjnego naszej Ojczyzny. Wyjednaj im jasność umysłu i wrażliwość serca na los dzieci nienarodzonych. Amen. Z nauczania świętego Jana Pawła drugiego. Jesteśmy dziś świadkami deptania fundamentalnego prawa do życia wielkiej rzeszy słabych i bezbronnych istot ludzkich, jakimi są zwłaszcza dzieci jeszcze nienarodzone. Jeżeli u schyłku ubiegłego stulecia Kościół nie mógł milczeć wobec istniejących wówczas form niesprawiedliwości, tym bardziej nie wolno mu milczeć dzisiaj, gdy obok dawnych niesprawiedliwości społecznych, niestety nie wszędzie jeszcze przezwyciężonych, w wielu częściach świata obserwujemy zjawiska większej jeszcze niesprawiedliwości i ucisku, mylnie nieraz uważane za dowód postępu na drodze do ustanowienia nowego porządku świata. Litania do świętego Jana Pawła drugiego. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Zanurzony w Ojcu, bogatym w miłosierdzie, módl się za nami. Zjednoczony z Chrystusem, Odkupicielem człowieka, módl się za nami. Napełniony Duchem Świętym, Panem i Ożywicielem, módl się za nami. Całkowicie oddany Maryi, módl się za nami. Przyjacielu świętych i błogosławionych, módl się za nami. Następco Piotra i sług Bożych, módl się za nami. Stróżu Kościoła nauczający prawd wiary, módl się za nami. Ojcze Soboru i wykonawco jego wskazań, módl się za nami. Umacniający jedność chrześcijan i całej rodziny ludzkiej, módl się za nami. Gorliwy miłośniku Eucharystii, módl się za nami. Niestrudzony pielgrzymie tej ziemi, módl się za nami.
Misjonarzu wszystkich narodów, módl się za nami. Świadku wiary, nadziei i miłości, módl się za nami. Wytrwały uczestniku cierpień Chrystusowych, módl się za nami. Apostole pojednania i pokoju, módl się za nami. Promotorze cywilizacji miłości, módl się za nami. Głosicielu nowej ewangelizacji, módl się za nami. Mistrzu wzywający do wypłynięcia na głębie, módl się za nami. Nauczycielu ukazujący świętość jako miarę życia, módl się za nami. Papieżu Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Kapłanie gromadzący Kościół na składanie ofiary, módl się za nami. Pasterzu prowadzący owczarnię do nieba, módl się za nami. Bracie i mistrzu kapłanów, módl się za nami. Ojcze osób konsekrowanych, módl się za nami. Patronie rodzin chrześcijańskich, módl się za nami. Umocnienie małżonków, módl się za nami. Obrońco nienarodzonych, módl się za nami. Opiekunie dzieci, sierot i opuszczonych, módl się za nami. Przyjacielu i wychowawco młodzieży, módl się za nami. Dobry Samarytaninie dla cierpiących, módl się za nami. Wsparcie dla ludzi starszych i samotnych, módl się za nami. Głosicielu prawdy o godności człowieka, módl się za nami. Mężu modlitwy zanurzony w Bogu, módl się za nami. Miłośniku liturgii sprawujący ofiarę na ołtarzach świata, módl się za nami. Uosobienie pracowitości, módl się za nami. Zakochany w krzyżu Chrystusa, módl się za nami. Przykładnie realizujący powołanie, módl się za nami. Wytrwały w cierpieniu, módl się za nami. Wzorze życia i umierania dla Pana, módl się za nami. Upominający grzeszników, módl się za nami. Wskazujący drogę błądzącym, módl się za nami. Przebaczający krzywdzicielom, módl się za nami. Szanujący przeciwników i prześladowców, módl się za nami. Rzeczniku i obrońco prześladowanych, módl się za nami. Wspierający bezrobotnych, módl się za nami. Zatroskany o bezdomnych, módl się za nami. Odwiedzający więźniów, módl się za nami. Umacniający słabych, módl się za nami. Uczący wszystkich solidarności, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Janie Pawle, abyśmy życiem i słowem głosili światu Chrystusa, Odkupiciela człowieka. Módlmy się.
Miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar apostolskiego życia i posłannictwa świętego Jana Pawła drugiego i za jego wstawiennictwem pomóż nam wzrastać w miłości do Ciebie i odważnie głosić miłość Chrystusa wszystkim ludziom. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Jan Paweł drugi był obrońcą życia nienarodzonych. Całe swoje kapłaństwo, życie biskupie, kardynalskie, a potem jako papież stawał w obronie najsłabszych. Wtedy, kiedy patrzyłem na niego, kiedy mówił o obronie życia poczętego, to już nie był miły, sympatyczny, radosny, uśmiechnięty Jan Paweł drugi. To był ojciec, to był wojownik, to był ten, który krzyczał nieraz całą mocą, aby chronić życie nienarodzonych dzieci. Potrzebujemy Ciebie, Janie Pawle drugi. Potrzebujemy Twojego autorytetu duchowego, Twojej mocy, Twojej siły, Twojego namaszczenia. Potrzebują usłyszeć dzisiaj sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, że życie dzieci nienarodzonych jest podstawową wartością, fundamentalną wartością, do którego każdy ma prawo, a szczególnie najsłabsi. Potrzebujemy dzisiaj tak bardzo opieki Matki Bożej, która pokazuje nam, że jest Matką życia. Bóg jest dawcą życia. Bóg jest życiem, piekło jest śmiercią. Szatan za wszelką cenę chce nas uśmiercić. On tak bardzo nienawidzi dzieci nienarodzone, ponieważ one są najbardziej niewinne, najsłabsze, najbardziej bezbronne. Dlatego tego pierwszego dnia nowenny prosimy Ciebie, Matko Życia, Maryjo, o szczególną opiekę dla sędziów Trybunału Konstytucyjnego, o szczególne namaszczenie darem Ducha Świętego, dawcą życia, aby dał to przekonanie, to światło, tą pewność, że walka toczy się o dzieci, które mają pełne prawo żyć i stanowią nadzieję przyszłego świata. Janie Pawle drugi, święty papieżu, do którego dzisiaj w sposób szczególny się zwracamy.
Proszę Cię, przyjdź z całym niebem. Przyjdź ze wszystkimi dziećmi nienarodzonymi, zabitymi w łonach matek, z dziećmi, które zostały odrzucone przez swoich rodziców już w momencie poczęcia, niechciane, odrzucone, znienawidzone. Janie Pawle drugi, przyjdź z tymi dziećmi i proszę Cię, abyś razem z nimi położył teraz swoje dłonie na sędziach Trybunału Konstytucyjnego, którzy dwudziestego drugiego października będą decydować o tym, czy dzieci, które mają jakąś wrodzoną wadę, są chore czy niepełnosprawne, mogą żyć, mogą się narodzić. Prosimy Cię, Janie Pawle drugi, abyś z tymi wszystkimi dziećmi, które zostały zabite w łonach matek, odrzucone przez swoich rodziców, które nie miały możliwości się nawrócić, aby modliły się za każdym z tych sędziów Trybunału Konstytucyjnego, aby Bóg dał im tą łaskę odwagi i męstwa, współczucia i miłosierdzia i miłości, tej miłości, którą Bóg ma do dzieci, do każdego dziecka poczętego w łonie matki. Proszę Cię, święty Janie Pawle drugi, o Twoje szczególne błogosławieństwo dla tych, którzy będą dwudziestego drugiego października decydować o tym, czy dzieci chore, niepełnosprawne mogą się urodzić, czy też można je zabić. Błogosławię każdego z Was walczącego w tej nowennie o łaskę miłosierdzia, odwagi i męstwa dla sędziów Trybunału Konstytucyjnego i wasz sędziowie całym sercem błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.